Hej, witajcie drodzy widzowie. Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko i zapraszam was na mecz, który już dzisiaj o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć się odbędzie w ramach eliminacji Mistrzostw Świata. dwudziesta czterdzieści pięć Hiszpania podejmuje u siebie Szwecję, więc postanowiłem, że wam dzisiaj wrzucę tenże oto mecz. Także ten oto mecz wpadnie teraz na kanał. Tylko tu dwudziesta czterdzieści pięć, to zrobimy dwudziestą pierwszą, będziemy jak będzie dwudziesta czterdzieści pięć, to będziemy dwudziestą pierwszą robić w godzinie. Wybaczcie, tylko muszę przebrać koszulkę, bo to jest przewrócone. O, przepraszam. Ty, ty, ty. O, tak. Tak jest. Gitus. Także mogę, możemy zaczynać mecz Hiszpania, Szwecja bez zbędnego przedłużenia. Przejdźmy sobie do spotkania. Oczywiście, tak jest, wyjazdowy. I sobie ustawienia gry dwudziestą pierwszą ustawimy. Na jesień mamy. Domyślne. O właśnie, no. O to mi chodziło. Także bez zbędnego przedłużenia leci z koksem. Bernabeu nie jest to. Właśnie. Nic się nie zgadza. Wanda Metropolitano jest, nie jest stadionem. Jest Madryt, ale Santiago Bernabeu jest. O właśnie. Jest. Domowym. Chyba tam będziemy, będzie wszystko to zdatne do gry. No. No teraz się wszystko zgadza.
Z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu witamy Państwa przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na który wielu kibiców czeka z niepokojem. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Hiszpania zmierzy się ze Szwecją.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Ja gram Hiszpanią.
Zobaczmy, jak wygląda wyjściowa jedenastka Hiszpanii. W bramce Unai Simon. Dalej w formacji obronnej Jordi Alba wystąpi razem z Cesarem Azpilicuetą na bokach. Dalej Koke oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Z przodu zagra Alvaro Morata. Choć Estadio Santiago Bernabeu do dziś należy do największych obiektów piłkarskich na świecie, to nawet w porównaniu z latami osiemdziesiątymi pojemność tego obiektu nie przytłacza.
Owszem, jeszcze na Mistrzostwach Świata stadion ten mógł pomieścić dziewięćdziesiąt tysięcy widzów, a przecież po przebudowie w latach pięćdziesiątych przychodziło na niego sto dwadzieścia tysięcy widzów. Przyznam, że nie mogę się doczekać, aż zobaczymy Santiago Bernabeu po następnej modernizacji, która ma zrobić z niego cyfrowy stadion przyszłości.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny. Ale popatrzmy, bo mają okazję.
Bramka! Mamy gola już na starcie! Dobra to prognoza na resztę meczu.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Jaki wynik wy daje, dajcie znać, jaki wynik wy typujecie, dajcie znać w komentarzach.
Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Świetnie go teraz wypuścił, ale obrona powstrzymuje tę próbę, a przecież mogło być niebezpiecznie. Olsson. Forsberg. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. I ładnie mija teraz rywala. Olsson. Ibrahimowicz. Dobra piłka na dojście. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym.
Dobrze, teraz znalazł partnera. Morata ma mnóstwo miejsca.
E, e, karny!
Przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny.
Czego masz pretensje? E, dobra, byłeś faulowany, nie strzelaj. E, jak to jest R T? E, weźmy kokę. O. Dobrze, że ćwiczyłem wcześniej.
Szansa na powiększenie prowadzenia. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Spójrzmy jeszcze raz na ten strzał. Podejście do jedenastego metra, przymiarka i bez szans na skuteczną obronę. Dobrze wykorzystany ten rzut karny.
Ćwiczyłem wcześniej, to mi się podało, przydało teraz.
No to mamy dwa do zera. Zlatan Ibrahimowicz. Brawo, dobrze w obronie. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. No i teraz zrobił prezent rywalom. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy aut. Szkoda, była szansa na dokładne dogranie. Ale tak się nie wrzuca z autu. Strata.
E, e. Shit.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Nilsson nie zdołali utrzymać się przy piłce. A teraz będzie dobra okazja. Jest! Proszę Państwa! Wyczekiwana, upragniona bramka dla Hiszpanii.
Rywal nie miał nic do powiedzenia. Kiedy La Furia Roja chce, to potrafi.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Mocne wejście, ale czyste. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. O, i to był książkowy odbiór piłki. Morata teraz przy piłce. Jest za linią obrony. Uwaga! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Mamy już zatem cztery do zera.
Hiszpania jest potęgą, no, piłkarską, nie oszukujmy się, Szwedzi to są Szwedzi.
Zlatan Ibrahimowicz.
Jedynie tylko Zlatan ich czasami ratuje, no niestety, no ale tak to...
I próba strzału. Teraz świetnie się pokazał obrońca Jasny. Gdyby mu nie przeszkodził, byłaby bramka.
To prawda, Tomku, byłem pewien, że umieści piłkę w siatce, ale w ostatniej chwili rywal zdołał go wybić z rytmu, przez co minimalnie spudłować.
Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut.
Ja furia.
Strata piłki.
Stawiam w tym meczu na Hiszpanię.
Olson. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki.
Zresztą chyba... Nie pamiętam, czy już typowałem wynik. W, w, na meczykach chyba nie typowałem jeszcze.
Całkiem ciekawa próba strzału.
A jak wytypowałem, to typowałem, a jak nie
Jeszcze lepsza interwencja.
Widać było, że czyta grę i nie da sobie wrzucić piłki za kołnierz.
wytypowałem, to sobie wytypuję taki sam, jak tu się skończy, nie?
Gwizdek sędziego i kończy.
Na pewno już dla Polski wytopowałem i... Także... Ale zagramy sobie jutro meczyk, ale dla Polski już wytopowałem wynik. Dajcie znać właśnie jutro, jaki wynik dla naszych dajecie.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
A jutro będzie właśnie film, wleci właśnie z eliminacji naszym zespołem.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Oj, Zaltan, Zaltan. Nie, no.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Tak się chuj.
Sergio Busquets. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Albo inaczej, zróbmy to tak, że nawet nie zdążę kiknąć.
Teraz strzał! No, niewiele teraz brakowało. Przenosi tę piłkę odrobinę nad poprzeczką.
To była dobra szansa z wolnego, groźne, precyzyjne uderzenie, ale nie w światło bramki.
Zeszła trochę w górę, ale warto było spróbować.
Skutecznie teraz broni piłkę.
Co ci to no pyk, pyk.
Mija teraz bez kłopotu. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Rozwiązania siłowe
Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna.
jest zawsze.
Olson. Ibrahimowicz. Strzela teraz! Ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką.
O, i Ibra schodzi.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Bo to jest ławka. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Pablo Sarabia bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Sarabia będzie teraz groźnie.
O, i będzie czerwień i karny.
Słowo teraz sędzia przerywa grę i przyznaje wolnego Hiszpanii.
Wolnego?
Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
E, przepraszam, to nie było w polu karnym.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
To nie była kuźwa w polu karnym? Chyba to było w polu karnym, no to nie wiem. Dobra. O, teraz jeszcze bliżej, panie. Teraz mądrze, żeby to było w okno wykorzystać. I w mur pójdzie.
Zdołał bramkarz utrzymać piłkę w rękach. Dobra obrona.
To i tak dobrze pomyślałem, że pójdzie w mur.
Isak ma piłkę. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
O nie, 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 z tego nic nie, nie pachniało.
Miała być kontra, tymczasem jest strata.
Tu za to będzie pachnieć.
Podanie do nogi Sarabii.
E, no, kartka, kartka, wy, wykluczenie.
I faul! Będę zdziwiony, jeśli nie zostanie wyrzucony z boiska. Ja się dziwię, Jacku, tak nieostrożnemu zachowaniu w tej sytuacji. Sędzia postępuje dość pobłażliwie.
Tak, to mogła być żółta kartka, a w konsekwencji czerwona. Kolejny faul na pewno tak się skończy.
No kuźwa, ile można się rzucać, no.
Dobra interwencja.
E, za linią złapał, ty!
Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważnej bramce.
Halo, za linią było złapane.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Olson. Dobra ta interwencja. Strata Hiszpanów. Przejęli piłkę rywale.
Wyjdzie.
Świetne, prostopadłe podanie. Victor Lindelöf.
Lindelof, ty, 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 spada mi stąd.
Piłkę przejęli rywale. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. A teraz będzie dobra okazja.
Kuźwa.
Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał.
Carvajal, chodzisz.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem.
Larsson. Aleksander Isak. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Dejan Kulusevski. Doskok do rywala i po akcji. Morata teraz przy piłce. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Wilson. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry.
Kurwa no.
No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Morata, to musi być gol. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Dziękuję za uwagę. To wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, łapek w górę, komentarze dajcie w komentarzach, jak nie macie co, pomysłu co skomentować, to skomentujcie, jaki wynik obstawiacie dla Hiszpanii ze Szwecją.
Zaliczę dzisiaj naprawdę udany występ. Powiedziałbym, że zagrał powyżej moich oczekiwań. Oby więcej takich.
A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa. To na dzisiaj tyle. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze mile widziane. Do usłyszenia w następnych materiałach. Jutro mecz Polska-Węgry. Do usłyszenia jutro. Pa.